Sentino atakuje widzów podczas live na Instagramie. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Jak zapewne wszystkim zainteresowanym tematem dobrze wiadomo, Sentino i Nitro zakończyli współpracę. Początkowy spór odnośnie ubrań przerodził się w istną batalię słowną pomiędzy wspomnianą dwójką.
Naprawdę nie mam czasu na to, żeby jakieś kurwa skapryszone dyzie, co kurwa się wożą jakimiś kurwa M-pakietami, kurwa furkami, ignorują jakby moje prośby, jak ja mówię, że chcę sobie mieszkanie kupić, czy mógłbym kurwa coś dorzucić, bo robimy obrot, obroty na miliony i że jako prawie czterdziestoletni facet muszę się dwudziestego, dwudziestosześcioletniego jakiegoś dyzia kurwa prosić o pieniądze.
Z tego co można zauważyć, Sentino ma dużo zarzutów do Nitro, jednak sam Sergiusz nie pozostaje bierny i też w pewnym stopniu odpowiada na zaczepki ze strony rapera.
Bo on ogólnie kurwa brał ode mnie cały czas pieniądze na zasadzie potem z ciuchów się wyrówna. No ale zawsze była tam kreska. I on stwierdził, że on chce kurwa coś kupić, nie? Tylko ogólnie problem jest taki, że nieważne ile pieniędzy kurwa byś mu nie dał, to on i tak to w tydzień przepuszczał, nie? I on stwierdził, że on chce coś tam kupić i że yy, potrzebuje dwadzieścia pięć tysięcy euro. Ja stwierdziłem, że nie dam mu dwudziestu pięciu tysięcy euro w momencie, kiedy kurwa jego wkład ogólnie w brand, który niby jest jego, jest zerowy.
W trakcie ostatniego urodzinowego live'a Sentino odniósł się do ostatnich wydarzeń związanych z jego osobą, jednak tym razem postanowił zaatakować nie tylko Nitra, ale także, nie gryząc się w język, zaczął atakować swoich widzów.
A to nie jest człowiek, który wytrzyma to ciśnienie i on pójdzie na psy. I on pójdzie na psy pierwszy, więc zostawcie to w p***u. Teraz niech tylko się nie wypowiada w jakiś k***a sposób, bo za chwilę k***a będzie wisiał mi bańkę, skurwiel. A ty kim ty kurwa jesteś, że o jedenastej czy dwunastej kurwa w południe siedzisz mi kurwa na jakimś live'ie i się pytasz mnie. A wasze kurwa X D, X D, wasze całe pokolenie jest bandą p***ałów, zjebów i dzieci za klawiaturą. Możecie się ciągnąć serdecznie. Wy nie jesteście gotowi na te afery, nie jesteście gotowi na ten dym i doskonale o tym wiecie. Wy jesteście pierwsi na psach!
Można odnieść wrażenie, że cała sytuacja zaczyna go po prostu przerastać, gdyż takie odnoszenie się do osób na live tylko nakręca krytykę w jego stronę. Jednak po tych mocnych słowach nagle zmienił ton i styl, w jakim się wyrażał, by po krótkiej chwili znowu wrócić do ostrych wypowiedzi. Ogólnie trzeba przyznać, że cały live był bardzo chaotyczny i można sobie tylko przypomnieć ostatni wpis Nitro, który zapewne miał się odnosić do Sentino. Schizofrenia paranoidalna to typ schizofrenii, w którym dominują omamy i urojenia o różnej treści. Jak można już zauważyć, spina pomiędzy Sentino a Nitro sama się już napędza i zapewne nie jest to zakończenie tego sporu. A co wy myślicie na temat Sentino? Walczy o swoje, czy po prostu zaczyna się on już za bardzo odklejać? Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!
Ale niech kurwa się nie rozdrabnia i niech kurwa nie odpala jakieś maniany, mówiąc, że ja jeszcze mu coś wiszę. Ciesz się, że z tobą pracowałem. Niech koty nie miauczą do lwów.